Nie muszą drukować plakatów ani ulotek. Mimo że wybory dopiero przed nami, oni już wiedzą, że zasiądą w przyszłych radach miast i gmin. Jak to możliwe? Po prostu w swoich okręgach wyborczych nie mają kontrkandydatów. Dlatego dziś w programie Region Ludzie Sprawy Opinie pytamy, czy brak wyboru to dobry wybór. Iwona Sitnik-Kornecka, zapraszam.
W Borzęcinie ponad połowa radnych gminy mandat ma już w kieszeni. W Spytkowicach pewne miejsce w przyszłej radzie ma dwunastu z piętnastu pretendentów. To dlatego, że w swoich okręgach wyborczych są jedynymi kandydatami. Tak działa najnowsza zmiana w ordynacji wyborczej, która wprowadziła jednomandatowe okręgi wyborcze, ale tylko do rad gminnych i z wyłączeniem miast na prawach powiatu.
Nie jestem zadowolona z tej sytuacji, że nie mam kontra, kontrkandydatów. Niemniej nie przejmowałam się, ponieważ y, startowałam już do Rady Gminy obecnie czwarty raz.
I to reguła. Kontrkandydata nie mają zwykle osoby, które swoją funkcję piastują od kilku kadencji i zdaniem mieszkańców sprawdzili się.
Trzeba się udzielać. Staram się, żeby, żeby po prostu mieszkańcy zauważyli moją pracę.
W Małopolsce głosowania na radnych gmin nie będzie w stu czterdziestu trzech okręgach, w których zgłosiło się po jednym kandydacie. W tych miejscach zamiast czterech mieszkańcy dostaną trzy karty do głosowania na burmistrza lub wójta, radnych powiatowych i wojewódzkich. Choć w niektórych małopolskich miejscowościach o jeden mandat walczy nawet dziesięciu kandydatów, to dane Państwowej Komisji Wyborczej wskazują, że z wyborów na wybory rośnie liczba i takich, w których kandydat na wójta, burmistrza lub prezydenta jest tylko jeden. W dwa tysiące drugim roku takich gmin było w całym kraju dziewięćdziesiąt sześć, w dwa tysiące dziesiątym już trzy razy więcej. Wójt Borzęcina też już wie, że nie ma żadnego rywala.
W studiu goście programu Teresa Rak, komisarz wyborczy w Krakowie, Janusz Kwaśniak, wójt Borzęcina i Paweł Musiałek, politolog, Klub Jagielloński, Ośrodek Studiów o Mieście. Witam Państwa bardzo serdecznie. I w takim razie od pana wójta zaczynamy. A pan jest zadowolony, że nie ma pan w tym roku kontrkandydata, czyli rywali?
Szczerze mówiąc, wolałbym mieć kontrkandydata, bo wybory z zasady to wybór między czymś a czymś, więc wyborcy, a raczej plebiscyt, wyborcy powinni mieć alternatywę, powinni nie tylko mieć możliwość poznania programu mojej osoby jako kandydata, ale również kontrkandydata, który zapewne miałby inny punkt widzenia na rozwój gminy, bo skoro
A tu będzie raczej plebiscyt, tak lub nie. No to co pan zrobił z tą opozycją?
Nie, nie zrobiłem nic z opozycją. Wydaje mi się, że ten wynik, ten rezultat, jaki jest w Borzęcinie, siedmiu radnych zgłoszonych w okręgach jednomandatowych jako jedyni, a więc z automatu zgodnie z kodeksem wyborczym zostają radnymi.
No to tu trzeba powiedzieć tylko siedmiu radnych, bo są takie sytuacje jak na przykład w Spytkowicach, gdzie jest dwunastu.
W Spytkowicach, gdzie jest dwunastu radnych, którzy nie będą poddawani weryfikacji przez wyborców, nie będzie głosowania w tych okręgach, bo jest tylko po jednym.
W Czorsztynie jest trzynastu, bo jest tylko po jednym, czyli to jest, to jest ta nowość tegorocznych wyborów w okręgi jednomandatowe. To dobrze czy źle?
Trudno to powiedzieć, ponieważ po raz pierwszy mamy do czynienia dopiero w tych wyborach z okręgami jednomandatowymi, więc myślę, że to w praktyce dopiero się okaże, czy to jest dobre, czy to jest złe.
Czy to będzie tendencja taka rozszerzająca się, czy też...
Tak, nie da się tego porównać, jak było poprzednio, bo nie mieliśmy okręgów jednomandatowych.
A jeżeli chodzi o tą liczbę gmin, no bo przybywa liczba gmin, takie są, takie są dane z każdymi, z każdymi wyborami, gdzie jest tylko jeden kandydat na wójta, przynajmniej jeżeli chodzi o Polskę, słyszeliśmy w dwa tysiące drugim roku dziewięćdziesiąt sześć było takich gmin, w dwa tysiące szóstym roku dwieście siedemdziesiąt sześć, w dwa tysiące dziesiątym ponad trzysta, to w całej Polsce, jak jest w Małopolsce? No bo przykłady oczywiście są.
W całej Małopolsce W całej Małopolsce trudno mi jest powiedzieć, bo komisarz wyborczy w Krakowie, swoim, jego teren działania to jest dziewięć powiatów plus miasto Kraków i na terenie tych dziewięciu powiatów jest w tej chwili pięć takich gmin, a właściwie cztery na pewno, natomiast piąta gmina, Babice, tam jeszcze może się to zmienić, bowiem wyznaczono dodatkowy pięciodniowy termin do zgłoszenia kandydata. Taka sytuacja wynika stąd, że na razie zgłoszono jednego kandydata, natomiast jest jeszcze komitet wyborczy, który ma prawo do zgłoszenia również kandydata na wójta, ponieważ nie każdy komitet wyborczy takie uprawnienie posiada, tylko ten, który zarejestrował kandydatów w co najmniej połowie okręgów. I jest tam jeszcze taki komitet, który zarejestrował tych kandydatów, a kandydata na wójta nie zgłosił.
Ale tendencja jest wzrostowa, czy utrzymuje się na podobnym poziomie?
Przy po, w poprzednich wyborach, w poprzednich wyborach na tym samym terenie działania było sześć takich gmin, gdzie był tylko jeden kandydat na wójta.
Nawet, nawet załóżmy, że to będzie w pani, w pani okręgu pięć. Mhm. Czyli u nas mogłaby być tendencja y, zniżkowa, odwrotnie niż, odwrotnie <laughs> niż w całym kraju.
No, tak, minimalnie.
Pana zdaniem to, że tylu radnych już wie, że są radnymi, chociaż wyborów jeszcze nie było, to to jest dobra sytuacja, czy No czy nie do końca dobra? Czy taki brak wyboru to jest dobry wybór?
No bez wątpienia konkurencja nie tylko w gospodarce jest korzystna, też w polityce. Zawsze kiedy mamy do czynienia między wyborem, tak pan wójt powiedział, między czymś a czymś, czy między kimś a kimś, mówiąc precyzyjniej, to podwyższa nam jakość. Aczkolwiek ja bym był ostrożny z, takim, z taką tezą, że im więcej kandydatów, tym lepsza jakość demokracji, bo tak nie musi wcale być. Na pewno dobrze by było, aby był przynajmniej więcej niż jeden kandydat, bo wtedy faktycznie on podlega weryfikacji, szczególnie, że tak pan tutaj wójt powiedział i myślę, że wielu tych radnych, którzy otrzymało mandaty, czy otrzymają mandaty w najbliższym czasie, a którzy już wiedzą, że to będzie miało miejsce, oni też chcieliby startować w wyborach, bo ich pozycja byłaby mocniejsza. Myślę, że wielu z nich nie boi się rywalizacji, bo przecież mają ugruntowaną swoją pozycję. Nie wszyscy być może, ale duża, duża ich część, więc konkurencja na pewno by się przydała. Natomiast ja uważam, że te, ten fakt, że mamy tak dużo gmin właśnie, gdzie nie ma tych wyborów, nie jest niczym zaskakującym, dlatego że przecież wprowadzając okręgi jednomandatowe, no wykonujemy taki oto manewr, że zwiększamy, zmniejszamy ilość danego obszaru, skąd może ten kandydat startować i zmniejszamy ilość mandatów do zdobycia. Co to oznacza, że prawdopodobieństwo zwycięstwa w wyborach się znacznie zmniejsza, prawda, bo nie ma drugiego i trzeciego miejsca, nie ma nagrody pocieszenia. Zwycięzca zgarnia wszystko, ten, który jest pierwszy. Dlatego ilość kandydatów się zmniejsza, no bo naturalnie uważają oni, że mają mniejsze szanse zwycięstwa wyborczego. Dlatego to jest jakby naturalna konsekwencja, ale jeszcze raz powtarzam, nie stawiałbym takiej tezy, że im więcej kandydatów, tym lepsza jakość demokracji, tak wcale być nie musi.
No tak, tylko też pojawia się pytanie, co w takiej sytuacji, jak teraz kandydat jest jeden, a jest wybierany już od lat szesnastu, bo to szesnaście lat rządzi pan już. I na przykład, <clears throat> przepraszam, profesor Andrzej Piasecki z Katedry Samorządu Terytorialnego i Wspólnot Lokalnych Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie mówił, mówił kiedyś w Kronice, że jeżeli mówimy wszędzie o innowacyjności i kreatywności, to taki mechanizm pełnienia funkcji przez kilkanaście lat temu nie sprzyja. Co pan na to? Na taką opinię?
Nie do końca, nie do końca zgodziłbym się z tą tezą, tym bardziej, że wójt, burmistrz, prezydent, który pełni funkcję przez kilka kadencji, ma sprawy związane ze strategią rozwoju bardziej poukładane niż ktoś, który przychodzi do wyborów, wygrywa wybory i pełni tę funkcję przez jedną.
No to pan ma taką strategię bardzo długoterminową poukładaną.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
A to do którego roku jest ta strategia <laughs> poukładana?
Zdecydowanie tak. Ja jestem wójtem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, natomiast e, planujemy, e, można powiedzieć, równolegle z perspektywami finansowymi Unii Europejskiej, więc ta strategia bieżąca e, obejmuje lata do roku dwa tysiące dwudziestego.
A co potem?
Potem będziemy dalej planować, natomiast mamy ambitne plany. No, pewne zadania udało się zrealizować, pewne zadania są do zrealizowania i tu też warto podkreślić, wracając do tych radnych, do tych siedmiu mandatów, które można powiedzieć już w jakiś sposób zostały obsadzone, że to są kandydaci, którzy w tej kadencji pełnią funkcję radnych, niektórzy wielokadencyjni, trzech spośród nich to sołtysi wsi, czyli nie można tutaj mówić o jakiejś przypadkowości, o zniechęceniu wyborców.
ale wręcz przeciwnie, o tym, że te osoby darzone są wysokim zaufaniem i żadna z osób, żadna z grup społecznych nie zdecydowała się zarejestrować komitetu i zgłosić kontrkandydatów w tych okręgach.
No bo skoro pan zawsze wygrywa ostatnio bodajże około siedemdziesiąt procent do chyba trzydziestu z kawałkiem, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Więc w pierwszej, w pierwszej turze to może, to może dlatego, dlatego na razie nie chcą ryzykować. A swoją drogą, co by się stało, załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że w tym plebiscycie, bo rozumiem, że w takich gminach jak Borzęcin wyborcy dostają kartę do głosowania, gdzie jest napisane tak lub nie.
Tak lub nie.
Gdyby powiedzieli nie, to co? A wójt na przykład miałby już większość w Radzie, to co?
To jest oczy... Tak, to oczywiście y, taka regulacja jest przewidziana i tak, taka sytuacja jest przewidziana w kodeksie wyborczym, zarówno wtedy, kiedy by w ogóle nie zgłoszono kandydata na wójta, bo to też jest możliwe, jak i wtedy, kiedy nie.
Chociaż na razie nie było takiego przypadku.
Na razie przynajmniej u nas takiej sytuacji nie ma. Natomiast wtedy, kiedy mamy tego jednego kandydata i on by od wyborców nie otrzymał tego mandatu zaufania, czyli większość by głosowała na nie, bo żeby ten kandydat został wójtem, musi uzyskać co, na, co najmniej pięćdziesiąt procent na tak. Więc wtedy jest taka procedura, że Rada wybiera, grupa radnych, jedna w ilości co najmniej jednej trzeciej, w sposób gdzie, przewidziany procedurą zgłasza kandydata i ten kandydat znowu musi uzyskać stosowną większość. Jeśli by takiej większości nie uzyskał, no pozostaje wskazanie przez prezesa Rady Ministrów osoby, która będzie do końca kadencji pełnić funkcję wójta, czyli w takiej sytuacji nie ma wyborów przedterminowych.
Ale to znaczy, przepraszam, bo nie zrozumiałam, to znaczy, że nie robimy drugich wyborów, tylko że to Rada, Rada decyduje, kto, Rada, Rada musiałaby wybrać, czyli między, między sobą decyduje, kto będzie włodarzem danej gminy.
Nie, nie ma wyborów, nie. Tak. Rada musiałaby wtedy wybrać wójta
Mhm.
i taka osoba musiałaby też uzyskać stosowną większość, a wskazana musi być przez przynajmniej jedną trzecią radnych, jedną grupę jednej, jedna trzecia radnych.
Czyli tak naprawdę wójt Borzęcina, Spytkowic, Czorsztyna mogą być spokojni. Bo nawet gdyby zaistniała taka sytuacja, chociaż no, tak jak tutaj w przypadku pan jest wybierany cały czas, więc, no więc nie wiem, co by się musiało wydarzyć, <laughs> żeby mieszkańcy powiedzieli nie, ale gdyby taka sytuacja była, no to też jakby sytuacja, to będą decydować radni, ale jeżeli tak jak mówiliśmy w Spytkowicach czy w Czorsztynie ta większość już jest, tu siedem to też jest dobra liczba, czyli jakby tej, tej wymiany nie ma.
To będą decydować radni.
Czy to jest dobrze?
Co do tej kadencyjności, tutaj pani redaktor zaczęła od tej wątpliwości, czy ta wieloletnia, wieloletnie rządy u nas w samorządzie są, no właśnie, czymś pozytywnym, czy nie. Ja uważam, że są i plusy i minusy, dlatego że z jednej strony faktycznie taka no, wielokadencyjność, ona pozwala tworzyć takie długie plany strategiczne. Wiemy, że jeżeli chce się podejść do rozwoju, czy mówimy o gminie, czy mówimy o jednostce wyższego, że tak powiem, rzędu, ten rozwój zawsze musi przekraczać przecież horyzont jednej kadencji. I bardzo często w, nie tylko w gminach, ale przecież w dużych miastach mamy prezydentów właśnie, którzy sprawują kilka kadencji, są przez wiele lat, przez kilkanaście czasami prezydentami.
No ale przed wyborami zawsze wraca dyskusja, czy nie trzeba by tej, tych kadencji ograniczyć do dwóch, na przykład pięcioletnich, teraz jest tak samo.
Tak, ale, ale dzięki temu, że... Tak, ale uważam, że plusem jest to, że taka jakby wieloletnie rządy pozwalają zapoznać się lepiej z, jakby z problemami, lepiej na nie odpowiedzieć. To z jednej strony to oczywiście zaleta, ale z drugiej strony oczywiście mamy wadę. Wadę, która polega na tym przede wszystkim, że bardzo często i im mniejsza miejscowość, tym to bardziej jest bardziej widoczne. Władza, władza wykonawcza w polskim samorządzie jest bardzo mocna, szczególnie po dwa tysiące drugim roku, kiedy zostały wprowadzone wybory bezpośrednie i ona ma dużą siłę do jakby kontrolowania wszelkiego rodzaju miejsc takich elitotwórczych, można tak nazwać. To znaczy istnieje duża trudność jakby z tymi osobami, które potencjalnie chciałyby wystartować do wyścigu, bo władza samorządowa jakby ma narzędzia do tego, aby w jakiś sposób jakby też zarządzać politycznie swoją jakby tym okręgiem, gdzie, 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 gdzie sprawuje zarząd.
No ale z drugiej strony, jeżeli ludzie wybierają takiego, takiego wójta jak włodarz Borzęcina, sześćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt cztery procent głosów tak było w ostatnich, w ostatnich wyborach, to znaczy, że nie chcą żadnych zmian.
Nie wiem, jaka jest sytuacja w gminie. Oczywiście kibicuję takiemu, takiemu wariantowi, że właśnie obywatele są zadowoleni, dlatego głosują na, na wójta. Wierzę, że tak jest, ale w wielu gminach jest też tak, że przecież właśnie głosujemy na tego wójta czy burmistrza, dlatego że to jest postać już znana, postać, którą już jakby kojarzymy. Może nie jest to...
Z mocnym mandatem, czyli z mocną pozycją.
Tak, być może nawet on nie jest, jakiś, nie jest jakimś rewelacyjnym gospodarzem, ale przynajmniej wiemy, e, wiemy, kto to za osoba, co się możemy spodziewać, a nie ma innych kontrkandydatów.
Mhm.
A nie ma innych kontrkandydatów, dlatego że potencjalnie te miejsca elitotwórcze, one są kontrolowane właśnie przez władze samorządowe. To jest taki troszkę negatywny aspekt, który uważam, że może nie jest przesądzający, ale chciałbym, jak pani dyrektor pyta o te plusy i minusy, właśnie też wskazać, że taka, taki argument też powinien być brany pod uwagę w kontekście właśnie ograniczenia ewentualnie tej kadencyjności. I na koniec jeszcze tylko taka jedna refleksja, bo mówiłem o tym, że ta władza właśnie wykonawcza jest mocna i ja kibicuję tym nowym zasadom, które zostały wprowadzone do właśnie kodeksu wyborczego, wprowadzające właśnie okręgi jednomandatowe, bo to jest, uważam, szansa na wzmocnienie rad. I uważam, że rady po dwa tysiące drugim roku, to nie jest tylko moja opinia, one, one, ich pozycja znacząco spadła i dobrze, żeby te okręgi jednomandatowe w jakiś tam sposób, oczywiście też nie rewolucyjny, ale w jakiś tam sposób przyczynią się do tego, że, że pozycja tych radnych będzie mocniejsza, bo zawsze w tych okręgach jednomandatowych ta więź między wyborcą a właśnie wybieranym jest, jest mocniejsza i, i ta pozycja takiego lokalnego lidera e, predestynuje do tego, żeby sprawować taką funkcję właśnie kontrolną. Więc mam nadzieję, że, że ta zmiana w tym kodeksie się do tego przyczyni.
To ja wrócę do pana wójta i zapytam, pan, jak rozumiem, jest przeciwnikiem ograniczenia liczby kadencji.
Tak, jestem przeciwnikiem ograniczenia liczby kadencji, tym bardziej, że no, trzeba pamiętać, że wójt jest takim menedżerem, który działa na rzecz rozwoju gminy. Tutaj nie możemy porównywać tego z funkcją posła, senatora, gdzie ta funkcja...
Chociaż pan, zdaje się, chciałby w ogóle łączyć te funkcje.
Nie, nie chciałbym łączyć tych funkcji, natomiast no jeżeli są...
Ale czytałam taki wywiad, że byłby pan za tym, żeby wzmocnić samorządy, więc żeby samorządowcy ci, ci lokalni mogli być posłami i senatorami.
Mówiliśmy w tym przypadku o Senacie i to jest mhm. dość ciekawa koncepcja, żeby Senat był taką izbą samorządową. Natomiast no ja myślę, że jeżeli mówimy o ograniczeniu kadencji, więc powinniśmy zacząć od parlamentu i to posłowie powinni dać przykład w tym zakresie, chociaż jest to władza stanowiąca, no trochę inna forma tej władzy. Wójt, burmistrz, prezydent jest władzą wykonawczą, jest takim menedżerem, który zarządza, więc no tutaj wydaje mi się, że wielokadencyjność jednak wpływa na korzyść. W przypadku gospodarzy, który, którzy mają koncepcję, sprawdzają się i te wyniki ekonomiczne, wyniki w zakresie rozwoju gmin są wysokie, tudzież satysfakcjonujące społeczność lokalną.
Zwłaszcza, że ten mandat zawsze jest silniejszy niż w wyborach czy parlamentarnych, czy już w ogóle eurowyborach, no bo frekwencja jest zawsze większa w wyborach samorządowych, ona oscyluje wokół pięćdziesiąt procent.
Z reguły tak jest, że w wyborach samorządowych właśnie mamy do czynienia z taką y, najwyższą frekwencją. Ostatnio w Małopolsce faktycznie ona była bliska pięćdziesięciu procent, no w porównaniu na przykład z Europarlamentem, gdzie tych procent było dwadzieścia kilka.
Czyli to też pokazuje, że ludzi tak naprawdę interesuje to, co się dzieje na ich terenie, na ich podwórku i jeżeli chcą wybierać cały czas tego samego kandydata, to, to wybierają.
Ich podwórku po prostu. On w wyborach samorządowych, szczególnie do rad gmin i na, wtedy, kiedy wybierają wójta, to jest tak, że oni wybierają osoby, które znają. W innych wyborach ta znajomość tych ludzi to już jest dalece mniejsza i im wyżej, to, to jest coraz mniejsza.
A panią przekonuje ta propozycja pana wójta, żeby ewentualnie no, rozważać łączenie funkcji samorządowca, wójta na przykład, czy prezydenta, czy burmistrza z funkcją senatora?
Przyznam, że się nad tym niespecjalnie zastanawiałam. Obecny stan prawny nie daje podstawy do takiego, do takiego łączenia, natomiast no, obawiam się, że mm, ciężko by było może pogodzić te dwie tego rodzaju funkcje.
Pana zdaniem?
E, powiem tak, no, to jest dyskusja, która powinna być poprzedzona e, dyskusją na temat w ogóle reformy Senatu w Polsce, ale to pewnie jest rozmowa nie na, e, nie na dzisiejszy program, tylko zupełnie musielibyśmy poświęcić na to dużą część czasu kiedy indziej. Ja uważam, że Senat w Polsce na pewno wymaga reformy, dlatego że on jakby nie jest w tym momencie ciałem, które znacząco by się różnił od Sejmu. Jeśli chodzi o pewne mechanizmy, nawet te okręgi jednomandatowe, które były wprowadzone do Senatu, uważam, że wcale nie zmieniły sposobu funkcjonowania i warto to podkreślić przy właśnie przy okazji porównania tak zwanych jowów właśnie w wyborach do Senatu i w wyborach do Rad Gmin. Otóż ja nie jestem...
Czyli jedno, jedno
Tak, przepraszam, że nie rozwinąłem tego skrótu. Jedno, jednomandatowe okręgi wyborcze.
mandatowych okręgów wyborczych.
One są pewnym narzędziem. Jak każde narzędzie no, może być użyte dobrze albo nie. No, nóż możemy wykorzystać do posmarowania masła, możemy kogoś zabić, prawda? Więc z, jedno, z, z tymi jowami jest tak, że na poziomie samorządowym uważam, że to jest niezłe rozwiązanie, dlatego że one wiąże, tak jak już powiedziałem wcześniej, wyborcę i wybierającego, wzmacnia aktywność taką społeczną. Oczywiście też nie powinniśmy się wiele spodziewać po, po regulacjach wyborczych, że one uzdrowią nam demokrację z dnia na dzień, ale jest to jakiś bodziec, uważam, pozytywny. O tyle na poziomie centralnym, no jowy absolutnie nie odpartyjniły polityki. Uważam, że wręcz przeciwnie, przyczyniły się do tego, że jeszcze, jeszcze trudniej ta, jakby ten obywatelski komponent tam może, może zaistnieć. Więc mówię, reforma Senatu na pewno, natomiast czy pogodzić to z łączeniem radnego, no miałbym pewne wątpliwości.
Chciałem zauważyć jeszcze jedną rzecz. Dzisiaj samorząd tak naprawdę nie ma reprezentacji w parlamencie, bo samorządowcy nie mogą pełnić funkcji. Różne związki branżowe, samorządowe, Związek Gmin Wiejskich i inne starają się o zmianę poszczególnych ustaw tak, aby ludziom żyło się lepiej, no ale niestety nie są w stanie tego przeforsować w Sejmie i w Senacie. Więc wydaje mi się, że taka reprezentacja samorządowa w Senacie w sensie umożliwienia samorządowców kandydowania do, do Senatu jest dobrym rozwiązaniem. Tym bardziej, że pogodzenie tych funkcji wcale nie byłoby wielką trudnością, wszak w gminach funkcjonują zastępcy w sytuacji, kiedy, kiedy nie ma wójtów, pełnią te funkcje i doskonale sobie radzą. Przy czym no, trzeba by było rozstrzygnąć kwestię finansową. Wójt, burmistrz, prezydent pobierałby jedną pensję za pełnienie jednej funkcji, natomiast ta druga ewentualnie byłaby funkcją, byłaby funkcją pełnioną społecznie.
Pan chciał odpowiedzieć?
Tak, jeszcze ad vocem. Ja uważam, że faktycznie jest tak, jak pan mówi, jeśli chodzi o diagnozę, to znaczy Senat jest dobrym miejscem tego, aby te interesy jakby samorządowe były reprezentowane i wiemy, że samorząd nawet e, dzięki temu, że ma duży wpływ na kształtowanie wydatków środków unijnych, co przecież jest niebagatelną kompetencją, e, powinien mieć mocną reprezentację na poziomie centralnym i Senat jest do tego optymalnym miejscem. Ja się z tym zgodzę. Natomiast pytanie, czy faktycznie narzędziem do tego powinno być łączenie tego mandatu, o którym pan mówi. Tutaj mam pewne wątpliwości, czy to jest faktycznie najlepsze rozwiązanie. Natomiast jakby sam, sama jakby zmiana funkcjonowania Senatu w taki sposób, aby on też no, zawierał jakąś no, reprezentację samorządowców, czy w każdym bądź razie w jakiś instytucjonalizowany sposób reprezentował ten interes samorządu, jak najbardziej tak.
Czyli w pewien sposób otwieramy nową dyskusję, chociaż to temat też powraca w rozmowach pewnie samorządowców. Panu jednomandatowe okręgi wyborcze się podobają?
Tak, uważam, że jest to dobre rozwiązanie, tym bardziej, że wybierają radnego osoby, które mieszkają po sąsiedzku, można powiedzieć, bo generalnie jest tak, że w większości przypadków kandydatami są osoby zamieszkałe w tych okręgach, chociaż no, mogą kandydować również osoby zamieszkałe na terenie danej gminy. Uważam, że jest to dobre rozwiązanie. Wyborca ma bliżej do radnego, może go kontrolować, może go rozliczać, może go motywować do określonych działań. A czy to będzie rozwiązanie skuteczne, to pewno będziemy mogli wrócić do tej dyskusji po tej kadencji samorządu.
Tak, za cztery lata, bo jak mówiła tak. pani Teresa Rak, komisarz wyborczy w Krakowie, no na razie nie można w ogóle tego oceniać, bo przecież to jest, to jest nowe rozwiązanie. Dziś dziękuję pięknie za tę rozmowę. Teresa Rak, komisarz wyborczy w Krakowie, Janusz Kwaśniak, wójt Borzęcina, Paweł Musiałek, politolog, Klub Jagielloński, Ośrodek Studiów o Mieście, Iwona Sitnik-Kornecka, to był program Region Ludzie Sprawy Opinie. Dziękujemy. Do zobaczenia.